W poprzednim filmie wręczyłem prezent mojemu największemu wrogowi Kapilotowi. Daję mu rzeczy, które mu się realnie przydadzą. Patrzcie, to są realne złote jabłka, czajcie to, co nie? Jednak jest coś, o czym nie wspomniałem w tamtym filmie. Bo to nie był koniec. Dosłownie chwilę po nagraniu włączyłem nagrywanie po raz kolejny. Jak ktoś po raz kolejny się nabrał na to, że ja mu wręczę coś, to jest w jednym wielkim błędzie, bo tak naprawdę to są ziarenka. A te totemy specjalnie były tutaj, żeby po prostu było wiadomo, że są totemy, no bo jak klikasz, to pojawia ci się tutaj. Jeżeli bym kliknął, by było tutaj with seeds, byście się skapnęli. A co najlepsze, to są złote jabłka, tylko że ja je sobie wezmę. My tutaj zrobimy takie, że tak powiem, bardzo ładne arcydzieło dla Rudego. Czyli zrobimy, weźmiemy sobie tutaj po prostu kilka bloczków jakichś, wykopiemy sobie tutaj i zrobimy mu tutaj taką eleczkę, taką eleczkę. I teraz zapytacie, hozot, no dobra, no ale mace jest. Macie go? Mamy go, co nie? Tylko że to nie jest mace, to jest drewniana motyka, Unbreaking jeden. Rozumiecie to? Także Rudy zapewne będzie w wielkim szoku. Będziemy takie, what the hell? Ale miły, miły ziomek, miły ziomek, fajny prezencik mi sprawił. No, to ten. Tyle w temacie, X D. <laughs> Kolejny raz, jak on pójdzie, to drugi raz z rzędu da się nabrać. To, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe wtedy. A i dziękuję wam, bo zapewne zaspamiliście mu ładnie, yy, więc kłaniam się i dziękuję. <laughs> Więc jak to mamy sobie już wyjaśnione, to możemy przejść do kolejnego bardzo ważnego tematu. Zaufajcie mi, że tyle, ile informacji nabyłem przez dosłownie chwilę, to się aż nie spodziewacie, ale od samego początku. Także jak już całą prawdę o tym wiecie, o tym miejscu, że to nie są jakby totemy, że to nie jest mace, to chciałbym was zaprowadzić w pewne miejsce, z którego Rudy się wypstrykał. Ja ostatnio mam takie brudy, że to jest hit. Ja naprawdę, on robi takie dziwne kroki, że to jest dla mnie niepojęte. No, ja też takie dziwne kroki. Co to się dzieje? Halo? Czekaj, no what the hell? Także mam nadzieję, że on tutaj był w tym miejscu, że udało się go sprankować, bo jak nie, no to, to nie będę zadowolony z tego. Ale no dobra, miejmy nadzieję, że się udało. Trzeba stąd wylecieć. I trzeba iść w miejsce, z którego Rudy się wypstrykał. Tak, bo jakiś czas temu po raz kolejny spotkaliśmy się na spawnie.
Gdzie jesteś?
O co się to?
No gdzie jesteś, no?
Chcesz oddać koniec serca?
Nie.
No coś ci nie powiem.
No nie, no no ogarnij się, po wczoraj już jest, już jest spokój.
No na spawnie jestem. O! Wszystkie zęby masz po wczoraj?
Nie. Upokorzyłeś mnie, wiesz ile widzów oglądało? Ponad dwieście osób na żywo widziało, jak mnie upokarzasz.
I oczywiście typowe dla Rudego płakanie. Ale szczerze, ja chciałem być miły dla niego i oddać mu serce, które z niego zdobyłem. Ale zamiast tego wydarzyło się to. Ja nawet będę ten miły, nawet będę ten miły.
No.
Po, podkreślam, ja będę miły. Żeby to, to...
Dobra, a teraz oddasz serce. I teraz serduszko.
A ja, ci, ja, ci, ja, chciałem, ja ci chciałem, ja chciałem ci je rzucić.
A, no do, no, no, nie, no, no ja tak tylko sportowo, tak kilka chwil.
No dobra, dobra.
No nie, no, o, no nie, no nie, no nie, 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 wy- tymi minecartami.
Chodź, chodź. I dosłownie po chwili tej rozmowy połączonej z walką miało miejsce coś bardzo dziwnego i zarazem podejrzanego.
Okej, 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 honorowo.
A co ty masz w dłoni?
Co ty masz? A weź to daj. A, a weź to daj.
A co? Ale co?
A skąd ty to masz? A skąd ty masz?
Mm, mm, ale...
Co, chcesz? Chcesz? Polecieć w kosmos? Przecież ty wczoraj tego nie zdobyłeś.
Ale ja nic nie mam! Ja nic nie mam!
Nie.
O co ci chodzi?
Dobra, debila ze mnie nie rób, przecież Heavy Cora.
Zacząłeś... Znowu zacząłeś mnie bić totalnie z dupy.
Ewidentnie miałeś... <laughs>
Co miałem?
Ej, dobra, aż mnie zamurowało. Jakim cudem ten człowiek ma Heavy Cora potrzebnego do stworzenia Mace'a? Przecież nie mogę pozwolić na to, że to on będzie w posiadaniu najpotężniejszego przedmiotu na serwerze. Chcesz kolejny raz? Masz, postaw sobie, postaw, postaw. No postaw, ej no weź, ej no weź no. No weź postaw, pokaż, pokaż twoje umiejętności, pokaż, chodź tu.
Jedz, jedz jabłko. Jedz jabłko.
No chodź, weź tu, dajesz, dajesz, no.
Ja nie mam go.
No, masz go, no weź. I w trakcie walki Kapilot rzucił na pierwszy rzut oka zwykłą perłę. Oj, oj, gdzie, gdzie, gdzie idziesz? Gdzie galopujesz? Ej, mysiu, pysiu! I do tematu tej perły zaraz sobie wrócimy. Spotkałem się z nim i to spotkanie nie należało do najlepszych. Nie należało do najlepszych bardziej dla Kapilota. Bo ja w sumie z tego spotkania jestem jak najbardziej zadowolony. Otóż dlatego, albo w sumie nie będę wam mówił, sami zobaczcie. Halo? Czemu zamilkłeś nagle?
Nie zamilkłem.
No jak kurna nie? Co ty gadasz trochę do mnie?
Ja, to ty masz mnie za debila, bo twierdzisz, że mam jakiś przedmiot, którego nigdy w życiu w rąkach nie miałem. Słuchaj, ja i tak uważam, że ten nasz konflikt jest całkowicie zbędny, niepotrzebny.
Mhm. Mhm.
I w ogóle, w ogóle, no ja po prostu to jest, to jest taka moja opinia, ona jest nie do końca poprawna, więc politycznie, więc, więc wiesz, ale a gdzie jesteś, gdzie jesteś, bo to ty przecież uciekasz jak taka mała dziewczynka.
No. Ja uciekam? To ty żeś gdzieś mnie zawinął, nie wiem gdzie jesteś.
Tak.
Rzuciliś perełki i ciul wie gdzie ty jesteś.
I to będziemy płakać, tak. Standardowy hozocik. Jestem, ja jestem w ciekawym miejscu, o którym na szczęście jeszcze półpenerski y, nos y, nie zaznał, że tak powiem, miejsca.
Tak? Ty coś przede mną ukrywasz, tak? A więc tak, podsumowując. Dosłownie kilkanaście minut dowiedzieliśmy się, że Kapilot jest o krok od stworzenia Mace'a, czyli najpotężniejszej broni, oraz przez swój głupi błąd naprowadził mnie do swojej ukrytej bazy. Więc tak, jak widzicie, chłop ma Mace'a, co nie? Coś jak Heavy Cora. Tylko że ten ciołek, bo inaczej tego się nazwać nie da. Teraz uważajcie, bo aż mogą was oczy zaboleć od kalectwa rudego.
Jezus, ale o co ci chodzi? Nie wiem, jakby tu coś miało być. No po prostu weźmiemy go.
Po co ja mam to zniszczyć?
No tu i tu jeszcze weźmiemy. Weźmiemy, musimy, musi...
Co to niby jest?
Ale gdzie?
O! O! O shit! Nie!
Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Nie! Oddaj! Oddaj!
Czy ja tutaj muszę coś jeszcze dodawać? Brawo, Kapilocie. Właśnie straciliś szansę na posiadanie najpotężniejszej broni. On jest o wiele gorszy niż był w sezonie pierwszym. Bo w sezonie pierwszym on pokazywał, że on jest kaleką, ale tu to jest jakiś jeszcze wyższy poziom kalectwa. Chłop chciał na mnie trapa zrobić, po czym sam się wywalił i stracił, uważam, najcenniejszy item, jaki istnieje na serwerze. No i on pewnie pomyśli wtedy, że wiecie, tam z tym prezentem, że o Jezus, Hozocik miły jest i dał mi ten, jakby Mace'a dla mnie, tak. No wiadomo, wiadomo, wiadomo. Jakby inaczej.
<laughs> Wcale to nie był prank, wcale. I jak wiecie o Mejsie, że miał go i jakby, że była jakaś rozmowa między nami i Rudy się w nie wywalił, to jest coś jeszcze. Jest, że tak powiem, pewne miejsce. Teraz macie takie, Jezus, hozot, głowa mi zaraz wybuchnie, ile tych miejsc. No tak, to w sumie troszkę tych miejsc ostatnio było. Pokazywałem wam moje miejsce, jak i pokazywałem jeszcze tutaj miejsce dla Rudego, które przygotowałem. I teraz jeszcze kolejne miejsce. Wszystko powoli, nie pogubimy się. Musimy tylko się przespać, bo ja w nocy tutaj nie będę biegał, bo to o, grozi wywaleniu się. No dobra, i jak jest dzionek, to można wyruszyć. Uważam, że to będzie najgrubszy odcinek z wszystkich. W sensie pokażę wam coś, czego ja się sam nie spodziewałem. Dlatego wyruszyłem w kierunku spawna, w którym po raz pierwszy zobaczę, co skrywa się w miejscu, do którego nieświadomy Kapilot mnie zaprowadził. Dobra, no i jesteśmy chyba tak, tak. Jesteśmy na spawnie. I jak wszystko wiecie, no to chyba pewnie podsumowujecie, mówicie, Jezus. Macie dosłownie facepalma, uderzacie się w głowę i mówicie, Boże, realnie jest łupo. Realnie to, co on odwala, ja naprawdę tyle rzeczy, tyle takich powiedzmy głupich błędów pod rząd, to ja dawno nie widziałem, naprawdę. On ogólnie dziwne rzeczy jakieś odwalał, ale to, no przeszedł sam siebie dosłownie. I zanim w ogóle pójdziemy do tego miejsca, bo znajduje się ono za mną, to mam do was wielką prośbę. Istnieje coś takiego jak sekcja komentarzy, którą chciałbym, żebyście dosłownie zaspamili. Pokazali mi wielkie serducho wszystkich fanów Reborna. Ja bym chciał dla was za niedługo pewnie zrobić jakiegoś live'a. Planuję pewną akcję, ale chciałbym, żeby wydarzyła się ona na live'ie. I ja muszę zobaczyć wielką, ale to przeogromną aktywność w komentarzach. Zaspamcie mi, powiedzcie, hozot, zrób tego live'a, zrób tego live'a. I ja wtedy zrobię tego live'a, więc musicie mi zaspamić. Ja muszę po prostu dostać takiej motywacji. Wtedy będzie odpalony hozocik. Wszystko gadkę mamy i teraz mamy również miejsce. Ja naprawdę nie dowierzam, że to istnieje. Tu w ogóle jakaś dźwignia jest. Co to za dźwignia? To gdzieś podłączone jest? What? Czekaj, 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 czekaj. Co to jest? Co to jest? Tu coś chyba miało być? Nie wiem. Yy, never mind. Spoko. No dobra. <laughs> Nie wiem. Mniejsza z tym. My musimy iść tutaj. Także nikogo na serwerze nie ma, tym bardziej Rudego, którego nie chciałbym, żeby wiedział w ogóle o tym, że ja tu wiem. Także nic mu proszę nie pisać. Nie piszcie mu, że ej, hozot ma twoje miejsce, wie gdzie masz sekretną bazę. Nie piszcie mu, błagam. Wierzę w was, że wszyscy zgrani tutaj hozotowicze, tak powiem, nie będą niszczyli tutaj niczego i nie napiszecie mu w komentarzach. Także dobra, lecimy, bo ja tutaj pierwszy raz w sumie będę i nie wiem, co tutaj jest. Oh my god. Ola Boga, ola Boga, co ty gadasz? <laughs> Nie, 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 nie. No, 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 no. Ty, on tu ma jakiś... Oh my god, oh my god, oh... Co ty robi? Oh my god, yo, co jest? Ty, ale mam, ale mecha... Oh my god, ej, dobra, dobra. To ładnie to zamknijmy. Ty, czekaj, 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 czekaj. Co ty tu, kolego, masz? Ty masz jakiś enchancik tutaj, dobra. Nic, nic nie niszczymy, ja z tego będę chciał korzystać, bo jeżeli on tutaj był ostatnio, bo było widać jego nick i jak wychodzi z tego miejsca, no to zapewne będzie tutaj coś, że tak powiem, dokańczane. Chyba że tutaj w skrzynkach znajdują się jakieś bogactwo. Ale ja stawiam, że tutaj coś będzie więcej. Nie! Oh my god, o masz, oh shit. <laughs> Co ty gadasz? Chłop dosłownie ma perfekcję. Czy to był z Mendy? Nie, myślałem, że to był z Torsem gdzieś coś. Nie. Ej, dobra, ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań. Skąd on tej temy ma? Dobra, nic z tego nie bierzemy. Ja też muszę was, potrzebuję w komentarzach w takim razie. Oprócz samego live'a, musimy razem podjąć decyzję, co z tym zrobimy. No nie możemy się z tego wypstrykać, że wiemy o tym miejscu. Wy nie możecie mu pisać i ja nie mogę tutaj nic, że tak powiem, kraść. Jedynie powoli możemy coś tutaj powoli, tak, że tak powiem, brać. Ale dobra, co tu jest w skrzynkach? Ej, dobra, mi w tym momencie ściana opada. Czy ja o czegoś o Rudym jeszcze nie, nie wiem? Nie, co ty gadasz w tym momencie? Co ty gadasz w tym momencie? O, tu są puste skrzynki. Oh shit. Oh shit. Ta mała gadzina zrobiła mnie w ciula. On tego nie... Nie. Czy to jest inny? Czego ja się dzisiaj dowiedziałem? Ja dziś jakieś odkrycie roku chyba mam. Mam bazę Rudego, która jest powalenie bogata. Mam tu jakieś itemy posrane. I jest tutaj heavy core. Nie mogę go brać. Nie mogę go brać niestety. Nie ma opcji, że go wezmę. No nie mogę. Ja go wezmę, on się skapnie. Jasne. I dobra, wy musicie mi jak najszybciej pisać, co robimy z tym miejscem. Bo ja się boję, że on się o tym dowie. Ja tego okraść nie mogę. Ale mnie to kusi wziąć. Oh shit. Ja... Dobra, ja podjąłem szybką decyzję. Ja tego nie biorę. Nie mogę tego wziąć, Heavy Core'a, bo jeżeli ja to zdobędę i on zobaczy, że w skrzynce tego nie ma, to on będzie wiedział, że ja o tej bazie wiem. Czyli w innym wypadku, jeżeli tutaj będzie coś przybywało, ja nie będę miał do tego dostępu, on to gdzieś przyniesie. Boli mnie bardzo mocno serce, ale nie możemy tego wziąć. Musimy zdobyć samemu, jak chcemy Mace'a. I to jest chyba mój cel. Zdobyć Mace'a. Także co, ja wam nie będę nic mówił i my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Wyczekujcie, bo będzie grubo. A wy za to klikajcie jeden z tych filmów, bo zdecydowanie wam się spodobają.